Halo, halo, witam was serdecznie, ja jestem BAD DAD, a to odcinek, w którym wam opowiem, jak spędziłem czas na MeetUp dwa tysiące szesnaście we Wrocławiu. Otóż od razu przepraszam za jakość niektórych filmów oraz zdjęć, ponieważ ja nie mam jakiegoś mega sprzętu, ale nagrać taki materiał, myślę, że byście chcieli zobaczyć, jak to wygląda, więc no, niestety tak będzie. Dobra, to zaczynamy. Przyszliśmy tam jakoś tak o godzinie ósmej trzydzieści, coś około tego, ponieważ mieliśmy wchodzić o jedenastej, a przyszliśmy o ósmej trzydzieści, żeby, jakby to powiedzieć, żeby jakby być bliżej, co nie, żeby od razu wejść. Okazało się, że już tam było naprawdę dużo ludzi, ponieważ zebrali się te osoby, które mieli wchodzić na dziewiątą godzinę. Nas wpuścili razem z nimi, więc o dziewiątej pięćdziesiąt pięć, coś około tego, już byliśmy w środku. Jak weszliśmy, to od razu na scenie jeszcze niczego nie było. Oczywiście tam był D J i tak, takie inne, różne stanowiska do gier, były tam od PlayStation, było tam X COM, od Xboxa, z Minecraftem było. Było stanowisko, o którym wam potem jeszcze poopowiadam. I było stanowisko do C S A. Właśnie też było Militaria kropka p l, ale to za chwilę. Tutaj trochę słabej jakości, ale tak mniej więcej wyglądała scena. No tutaj zapewne nic nie zobaczycie, tyle. Potem zrobiliśmy zdjęcie z... Ja z bratem byłem. To zrobiliśmy zdjęcie z takim zarąbistym samochodem, który tam stał. Na numerach miał, ma napisany wyjątkowy prezent. Co oczywiście jest prawdą, taki mega wyjątkowy prezent, ładny samochód. Potem poszliśmy do stanowiska X COM, gdzie można było pograć na Xboxie w FIFA szesnaście, albo spróbować y, okularów V R od y, Samsunga, chyba tak. Naprawdę świetne okulary, gdyby nie cena, to bym se kupił, ale no, zrobiłem tutaj sobie zdjęcie. Y, Następnie ruszyliśmy do stanowiska militarii kropka p l. Były tam y, te osoby, które były w filmiku Izaka. Y, Czekajcie, nawet włączę go tutaj wam.
Poszedł. Syfon poszedł.
Czy już nie będzie strzelał?
Nie, strzela. I znowu powiedziałem Izaka. Zmień ksywkę!
No właśnie, był, byli te osoby, które tam jakby uratowali Izaka, przynajmniej tak mi się wydaje. Tak oni mówili właśnie na tym stanowisku militarii kropka p l. Tutaj zrobiłem z nimi zdjęcie. Naprawdę świetne osoby, fajnie się z nimi rozmawiało. Następnie poszliśmy do stanowiska Coca-Coli, gdzie tam tobie zadawali pytania albo grałeś w marynarzyka i jeżeli wygrywałeś, to otrzymywałeś darmową kolę. Ja akurat otrzymałem pytanie o Jelczu, o tych samochodach takich z Jelcza, że czy to były ciężarówki, czy co to były, no mówię, że w Jelczu były wypuszczane ciężarówki i tak inne, ale to nieważne. Następnie poszliśmy zrobić parę zdjęć właśnie, jak grali osoby inne. Potem w końcu pojawił się pierwszy youtuber, był to Unboxal. Nagrał, nagrałem tam parę filmików, tutaj zapewne macie pokazane. Robił na scenie unboxing, bardzo ciekawy. I potem wyszła jakaś śpiewaczka, nie wiem, nie jestem pewien, ale kurde, było mega nudna. Ogólnie ja, to dziewczyny tam stali, potem zostali i oglądali, a ja czekałem na jakiegoś innego youtubera. Potem wyszedł Szumi i po prostu się znudziłem. Znudziłem się tym, że tamta śpiewaczka strasznie długo śpiewała, chyba godzinę jakoś tak, a ja cały czas stałem, jeszcze stałem jak Unboxal był, to cały czas stałem w jednym miejscu, ponieważ nie da się ruszyć ani w lewo, ani w prawo, ponieważ obok ciebie stoją kolejne osoby, więc y, było trochę trudno, ale potem po, znudziłem się i y, poszedłem stamtąd, usiadłem sobie i, i potem pomyślałem, że sobie się przejdę, razem z bratem oczywiście. Y, znaleźliśmy cosplayerów, zrobiliśmy sobie tutaj zdjęcia świetne. Y, tutaj jest taki randomowy ziomek, którego spotkałem, był naprawdę spoko, więc zrobiliśmy sobie zdjęcie. Potem ruszyliśmy na stanowisko sponsorowane przez Roccata oraz Militaria kropka p l, w którym był mecz C S-owy. Grali youtuberzy, grał tam ten. Tak był, był For Life, był, jak on ma, Dezy, Master Czułek właśnie, był Mergani i jeszcze dwa, których nie pamiętam, kurczę. Ale ogólnie grali przeciwko drużynie Pride, profesjonalnej drużynie gamingowej, sponsorowanej chyba właśnie przez Pride'a. Potem sobie podeszłem, chciałem pozbierać różne zdjęcia, to zrobiłem sobie zdjęcie z For Life'em. Mega spoko ziomek, lecz jest pewien taki problem, ponieważ na YouTubie wydawał mi się wyższy i większy, ale w życiu tak naprawdę był niższy ode mnie. Tak, tutaj zdjęcie Merganiego, bo Mergani to Mergani, więc to, no właśnie, Mergani też zasługuje w mo- miejsce w moim odcinku. No, a również były różne, y, jakich, różne konkursy, w których y, mój brat pierwszy raz wziął udział, to były, wybierali jakichś silnych ziomków, co nie, i pierwsze było, że trzeba zgnieść puszkę, On zgniótł rękoma, a reszt-, większość tam było, że nogami zgnietli i takie inne. Ale im też zaliczyli. Niestety przegrał w tym, w konkursie z pompkami. No i nie dostał zarąbistych słuchawek od Roccata. Szkoda troszkę, ale no cóż, jedni wygrywają, jedni przegrywają. Potem oczywiście była, był mega konkurs, który był zafundowany właśnie przez Militaria kropka p l i w tym konkursie jakby grałeś w C S a, co nie, pierwszy, był tam deathmatch i pierwsze dwie osoby były zaliczane do finału, a potem w finale było losowanko między właśnie tych dziesięciu osób, ponieważ było jakby pięć takich rund po dziesięć osób. Ja też chciałem się dostać, oni jakoś tam w to wybierali, ale niestety nie dostałem się. Więc tak. No co dalej, to potem jakby grali te pro playerzy. Strasznie chciałem dostać się do Dezego, ponieważ jakby oni grali tam trzy mapki. Pierwszej nie pamiętam. Druga to był... Yy, jak on miał? Yy, ne, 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 ne. Ten w Czarnobylu. Kurczę. Nie Overpass. Kurde, zapomniałem tej mapki. Tutaj zapewne będziecie mieli wyświetlone. A potem grali chyba Dust. Tak mi się wydaje. Pierwszą ma mapę YouTube Heroes, czyli właśnie ta drużyna youtuberów, przegrali jeden szesnaście, drugą mapę trzynaście szesnaście, a trzecią już siedemnaście, siedemnaście, siedem szesnaście. Bardzo, chcia-, bardzo, bardzo chciałem sobie dostać podpis Dezego. Jakby Forlify fajnie tak podpis, chciałem dostać podpis i zrobić z nim zdjęcie oczywiście. I właśnie te Forlify robił tako, że wszyscy do niego podchodzili, on randomowo każdemu podpisywał, a Dez po prostu zrobił takie jakby, że po jednej osobie zrobił kolejkę i po jednej osobie zapraszał, robili zdjęcie, podpisywali. No i niestety stało się tak, że kiedy ja już miałem być tak jakby, to on ruszył, ponieważ musiał iść grać kolejny mecz i niestety potem nie wrócił. No i nie dostałem zdjęcia Masterczułka. No. Ale powiem, że na stanowisku PlayStation też było fajnie, tam były V R gry, V R okulary te yy, właśnie od PlayStation. Co jeszcze? No to tak właściwie wszystko. Yy, ogólnie bardzo mi się spodobała właśnie taki event jakby, właśnie ten meetup. On się rozpoczął coś około jedenastej tak całkowicie, że już wychodzili youtuberzy tam na scenę, właśnie ten, był tam JDobrowksky, był ReZi, był Multi, kto jeszcze? Szparagi śpiewali, właśnie był właśnie Master Czułek, Dezy śpiewał z, razem, był tam Dezy i Jelenie Jaja, oni śpiewali tam piosenkę. Kto jeszcze był? No właśnie, Szumi, Szumi akurat losował P S cztery, więc No. A skończyło się to wszystko coś około... My z bratem wyszliśmy o siedemnastej, ponieważ mieliśmy pociąg jakoś tak siedemnasta trzydzieści, blisko osiemnastej, co nie? No i to tak właściwie było tyle z mojego wyjazdu na MeetUp. Serdecznie pozdrawiam Forlife'a, może jeżeli zobaczy ten odcinek, to będzie wiedział, z kim robił zdjęcie. No i to byłoby tyle. Więc trzymajcie się i cześć.